Cześć, nazywam się Paweł Tarnowski, jestem windsurferem i reprezentowałem Polskę na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Cześć Paweł!
Cześć!
<laughs> Co żeglarz robi na lądzie? Myślałem, że zawsze trenujesz na wodzie.
Witam w Sopocie. Tak, trenujemy dużo na wodzie, natomiast tutaj w Sopocie, jak jestem na miejscu, chociażby w czasie świąt czy Nowego Roku, trzeba dużo biegać, trenować na siłowni po to, żeby być wydolnym, silnym i sprawnym, do tego, żeby trzymać żagiel w rękach, który jest bardzo ciężki zresztą, i móc sunąć nad wodą na windsurfingu.
To co, pokażesz nam, jak trenujesz na siłowni?
Jasne, zapraszam.
To idziemy. Paweł, dziękuję Ci, że możemy zobaczyć miejsce, w którym trenujesz, Sopocki Klub Żeglarski. No i właśnie opowiedz nam o tym, jak trenujesz i czego wymaga ten sport.
To jest bardzo dobre pytanie. Sport jest przepiękny, on angażuje bardzo wiele mięśni. Przede wszystkim trzeba być wydolnym, trzeba być silnym, mieć odpowiednią dynamikę i to wszystko trzeba łączyć z nieustannym analizowaniem sytuacji na wodzie, z tym, co się dzieje dookoła nas, co robią inni zawodnicy. Jest to bardzo złożony sport.
Paweł, mistrz Europy, srebrny medalista Mistrzostw Świata, olimpijczyk. Co daje Ci największą radość, radość wygrywania? Czy sam udział w zawodach, czy być może zdobywanie właśnie tytułów?
Wydaje mi się, że y, największą w ogóle radość, tak naprawdę radość wygrywania daje świadomość tej drogi, bo to, czy my wygramy, czy przegramy, to jest tylko jeden moment. To jest moment, który oczywiście definiuje, jak dobre były nasze przygotowania, w jakiej jesteśmy formie. Natomiast cała ta droga, ilość odbytych treningów, sukcesów czy porażek, drobnych potknięć po drodze, myślę, że daje mi największą radość. A jeśli mogę to robić w ogóle wspólnie ze znajomymi, z moją rodziną, być na wyjazdach jak najwięcej, chociażby z moim, z naszym małym synkiem, to definiuje dla mnie największą radość wygrywania, jest to po prostu największe szczęście.
Bo jesteśmy w Sopocie, tu jest twoja, można powiedzieć, twoja przystań, w której trenujesz, no ale przez dużą część roku jesteś za granicą. Czy ty kiedyś przeliczyłeś, ile miesięcy w roku spędzasz poza domem?
Tak, jest to mniej więcej osiem miesięcy w roku. W takich kluczowych momentach dochodziło, z tego co pamiętam, do dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu dni treningowych poza krajem w roku.
Dlaczego? Czy to chodzi o temperaturę przede wszystkim i o warunki?
I przede wszystkim chodzi tak o warunki do pływania, o temperaturę w zimie, tak jak tutaj widzimy, Leży aktualnie śnieg za oknem.
Chociaż można też i pływać zimą.
Można pływać jak najbardziej. Takie treningi wciąż odbywamy, ale nie są one tak efektywne jak za granicą. Musimy pływać na bosaka, musimy pływać bez rękawiczek, bez nakrycia głowy, żeby lepiej czuć to wszystko, co się dzieje dookoła nas.
Paweł, bardzo Ci dziękuję, życzę Ci tej wolności, tej satysfakcji i poczucia szczęścia, które odczuwasz za każdym razem, gdy też i odczuwasz radość wygrywania. Bardzo Ci dziękuję. No a ciekaw jestem, czy zobaczymy ten sprzęt, który gdzieś tutaj chyba się niedaleko znajduje.
Tak, jesteśmy w klubie, tutaj jest również mój sprzęt. Co prawda większość moich desek i żagli jest w tej chwili za granicą, aktualnie na Lanzarote, tam gdzie zaraz wracam na treningi. Natomiast bardzo chętnie pokażę Ci, jak to wygląda. Conrado, jednym z podstawowych ćwiczeń na utrzymanie balansu, równowagi jest chociażby taki trickboard. Polega to generalnie na tym, że stajemy na takiej desce i próbujemy utrzymać się na środku tego wałka bez dotykania deską podłoża. Generalnie jak już stoimy, chodzi o to, żeby jak najmniej wykonywać takich ruchów. Staramy się utrzymać w miarę statycznie na środku. Potem możemy wykonywać różnego rodzaju przysiady, następnie wziąć obciążenia, kettlebelle, robić różne ewolucje. Natomiast spróbujmy najpierw zrobić coś takiego. Postaraj się patrzeć w ogóle przed siebie, złapać gdzieś punkt zaczepienia, bo pamiętaj, że błędnikiem i przede wszystkim wzrokiem dużo możesz zyskać.
Tak. A... Okej. I, I robisz na tym przysiady?
Tak, tak, tak. Znaczy generalnie im lepszy ten balans trzymamy, tym już bardziej działają w zasadzie mięśnie głębokie, a mniej te mięśnie, które widzimy. Utrzymując się na hydroskrzydle, to paradoksalnie wygląda bardzo łatwo. Natomiast ilość mięśni, które musi być spięte w danej chwili, jest bardzo duża, więc my staramy się y, używać i wykorzystywać jak najwięcej złożonych ćwiczeń, czyli nie prostych brzuszków, nie samych martwych ciągów i przysiadów, co oczywiście też robimy, natomiast staramy się też łączyć te ćwiczenia, żeby mieć ten element czucia głębokiego, koordynacji i y, świadomości swojego ciała.
Paweł, wiemy, jak wiele przygotowania fizycznego wymaga ten sport, a ciekaw jestem, jakie są wymagania, jeśli chodzi o sprzęt. A ten sprzęt ukrywasz tu w tym hangarze.
Tak, tutaj, chodź, pokażę Ci, jak to wszystko wygląda.
Mistrz Europy, srebrny medalista Mistrzostw Świata, start na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu, nie, bo w Marsylii w tym przypadku, chociaż we Francji.
Tak, tak, tak.
To wszystko to niezwykła satysfakcja. Ciekaw jestem, Pawle, co ty uznajesz za taki swój największy dotychczasowy sukces?
No myślę, że ten sezon przede wszystkim, bo zostałem, tak jak powiedziałeś, wicemistrzem świata i mistrzem Europy. W jednym roku wziąłem również udział w Igrzyskach Olimpijskich. Tam dosłownie otarłem się o medal, ale sam fakt wyjazdu i reprezentowania naszego kraju na igrzyskach jest już dla mnie wielkim zaszczytem i w pewnym sensie spełnieniem marzeń.
Paweł, skoro o marzeniach mowa, to drużyna marzeń LOTTO. Jak dla ciebie istotne jest to wsparcie właśnie Totalizatora Sportowego?
Dzięki takiemu wsparciu jestem oczywiście w stanie trenować i startować na najwyższym poziomie na świecie. Ten sprzęt, który tutaj widzimy, wyjazdy zagraniczne, o których wspominaliśmy, to wszystko drogo kosztuje, a nie da się trenować na wyczynowym poziomie, będąc cały czas w Polsce.
Pawle, tak żebyśmy wszyscy trzymali za ciebie kciuki, to w najbliższej przyszłości jakie są twoje plany?
Moim planem jest w tym roku jak najlepiej zaprezentować się na Mistrzostwach Świata, a w perspektywie czterolecia start na kolejnych Igrzyskach Olimpijskich, tym razem w L A. Tam chciałbym powalczyć o ten medal po raz kolejny i marzy mi się przywieźć go do Polski.
To tego ci życzymy, radości właśnie wygrywania. No i na koniec, czego się życzy żeglarzowi? Pomyślnych wiatrów?
Tak, na pewno pomyślnych wiatrów i, i dobrych fal.
Bardzo ci dziękuję.
Dzięki wielkie.